Cześć, siemka. Wczoraj w tutorialu doszliśmy do momentu, w którym odpaliliśmy program. To był naprawdę bardzo produktywny odcinek. I dzisiaj, myślę, nie dojdziemy wiele dalej, natomiast trochę wam opowiem o tym, jak jest skonstruowany główny ekran Adobe Premiere. Przypominam, że w tym przypadku mamy Adobe Premiere cs5.5, chociaż różnice od wersji CS4 do CS6, one są bardziej takie, powiedzmy, na zapleczu. To nie, na pierwszy rzut oka tak naprawdę ciężko jest poznać, która to jest wersja, więc jakąkolwiek macie z tych współczesnych, powiedzmy, to będzie mniej więcej tak samo wyglądać. Zacznijmy sobie od tego pola w lewym górnym narożniku. To jest, znaczy w ogóle każdy z tych paneli, jak widzicie, klikam w te panele, każdy z nich można zaznaczyć, co jest odzwierciedlone przez taką żółtą rameczkę, co znaczy, że jakby pracujemy w obrębie tego panelu. Czasami zmienia to kontekst pewnych skrótów klawiszowych, że na przykład kiedy mamy literka C, przycisk C jest skrótem na wykonanie cięcia, ale tylko w momencie, kiedy mamy zaznaczony ten obszar roboczy, bo kiedy byśmy nacisnęli C, będąc tutaj na przykład na mikserze, no to znaczy to chyba nic nie zrobimy <laughs> po prostu. Natomiast trzeba się do tego przyzwyczaić, że czasem po prostu w Premierze warto sobie kliknąć na dany panel, żeby po prostu się do niego przełączyć. I też pamiętajmy o tym, że właśnie Premiere jest tak skonstruowany modułowo, że możemy w różny sposób sobie aranżować te panele. Możemy sobie włączyć dodatkowy, jakoś to w ogóle zmieniać układ tego wszystkiego. Ja nie chcę się tutaj tym bawić, bo jestem przyzwyczajony do tego domyślnego wyglądu. Jak sobie to poprzestawiam, to potem będę musiał... O właśnie, tego nie chciałem robić. To potem będę musiał z tym jakoś walczyć. No, polecam wam przyzwyczaić się raczej do domyślnego układu, ponieważ on no, jest jakoś, jest zagwarantowana mniej więcej jego użyteczność. Dobra. Rozwodzę się strasznie. Mamy lewy górny róg, to jest panel do importowania plików. To jest lista wszystkich naszych rzeczy, które mamy zaimportowane w tym projekcie oraz rzeczy jakby nieistniejących fizycznie na naszym dysku, ale będących elementami tego projektu. Już zaraz wam pokażę, o co mi tutaj w zasadzie chodzi. Zaimportujemy sobie wczorajszy tutorial.
Więc zaimportowałem tutorial do tutoriala. Ok, tutaj coś wyskoczył, jakiś błąd, a to nie. Dobrze. I teraz widzimy, że ten plik jest tutaj zaimportowany, znajduje się na naszej liście. Widzimy jego nazwę, którą możemy sobie tutaj zmienić. Jak zmienimy, co ciekawe, to nie zmieniamy wcale nazwy pliku na dysku, tylko zmieniamy po prostu to, jak będzie on widoczny w premierze. Bo to pamiętajmy, że to jest właśnie idea, jakby to się nazywa montaż niedestruktywny czy niedestrukcyjny, non-destructive po angielsku. Chodzi o to, że kiedy tniemy różne rzeczy i obrabiamy wideo, to oryginalne pliki fizyczne znajdujące się na naszym dysku pozostają nienaruszone. No i to jest oczywiście, no to jest oczywiste, prawda? Kiedy się widzi taki soft, to jest naturalne, że traktujemy to w ten sposób. Natomiast no, kiedy sobie wyobrazimy czasy poprzedzające erę cyfrowych komputerów i montaż analogowy, no to widać, że jednak dość dużą wartość dodaną tutaj mamy, że możemy się bawić materiałem źródłowym, nie niszcząc go i nie wykonując jakiejś jego kopii. Także tutaj znajdziemy wszystkie nasze pliki. Możemy też tworzyć dodatkowe pliki. O, na przykład zrobimy sobie, nie color matte, tylko bars and tone. To jest taki ten, tworzymy sobie nowy obiekt, który nie jest wcale plikiem fizycznie, tylko jest takim po prostu czymś, co sobie funkcjonuje w Premierze. No to jest bars and tone po prostu. To jest ton dźwiękowy plus paski kolorów. No używa się tego, domyślam się, w jakichś tam profesjonalnych zastosowaniach. Ja sam tego używam czasem dla jaj po prostu, żeby na przykład zrobić przerywnik między dwoma fragmentami programu. Ale oczywiście, no na przykład jak mamy kilka monitorów, prawda, i chcemy porównać sobie, w jaki sposób wyświetlane są kolory na nich, czy wszystko jest ok, no to wtedy takich planszy kontrolnych możemy użyć. I tak samo z dźwiękiem. Chociaż, no nie, bez sensu, ale no. Przeciągamy sobie to tutaj, mamy ten inną rzecz, którą możemy sobie zrobić, na przykład mata koloru, zrobimy sobie czerwoną planszę, tak, o, i teraz przeciągniemy sobie czerwoną planszę i damy sobie dźwięk z naszej planszy z kolorami, ale szaleństwo, patrzcie, co zrobiłem, jest czerwona plansza i dźwięk z kolorowej planszy. <laughs> No, pokazuję wam po prostu, nie wiem, wstęp do wstępu do wstępu, tak? Zabawy z premierem. W ogóle najważniejsza lekcja, jaką możecie dostać a propos pracy z programem Adobe Premiere, zwłaszcza jeśli pracujecie na PC-cie, to jest skrót klawiszowy Ctrl S bądź też Command S na Macu. I to jest skrót do zapisywania projektu. Róbcie to co minutę. To jest jak w graniu w StarCrafta sprawdzanie, czy robotnicy się produkują.
Ponieważ ten program lubi się wywalać. Na Macu dużo, dużo rzadziej niż na PC, ale on się lubi zawiesić, lubi się spieprzyć, lubi nam wywalić ostatnie pół godziny pracy do śmieci, jeśli nie sejwujemy, więc zaklinam was, zapisujcie często stan rzeczy, bo bez tego pożałujecie tego. Większość ludzi, z którymi pracowałem przy montażu, między innymi w TV Gry, musiało się tego nauczyć w ten twardy sposób, to znaczy po prostu stracić parę godzin pracy i wtedy każdy dopiero zapamiętywał, że może jednak czasem warto zasejwować. W ogóle naciskając przycisk tylda możemy sobie powiększyć każdy panel na pełny ekran. No to jest w celach, jak chcemy, nie wiem, mamy bardzo dużą rozdzielczość i mały monitor i chcemy sobie zobaczyć na przykład nasz film w całej okazałości. Dobrze, więc tutaj mieliśmy panel zaimportowanych plików, tutaj mamy panel efektów, to tym się może zajmę kiedy indziej. Tu jest nasz monitor, to tym też się zajmę kiedy indziej. Efekty, mikser, metadane to w sumie można zlać, wyłączymy to. Tu jest podgląd naszej głównej sekwencji, a tu jest nasza sekwencja. I zauważcie, że tu mamy napisane sequence 01 i tutaj mamy napisane sequence 01. Nazwiemy to Gimbus. Gimbus. O, i teraz tutaj nam się też zmieniła nazwa, ponieważ to, co widzimy tutaj, to jest to otwarte, czyli to jest to samo po prostu. Sekwencja to jest tak, jak trochę napomknąłem we wczorajszym filmie, sekwencja to jest oś czasu. To jest fragment naszego projektu, ponieważ projekt jest czymś jakby oczko wyżej. Mogę wam to pokazać w ten sposób. Spróbujemy zrobić jakieś takie nie wiadomo co. Teraz nie zwracajcie może uwagi na to, co robię za bardzo. Wszystkim tym będziemy się po kolei zajmować, tak? Ale powiedzmy, że robimy sobie jakieś takie badziewie. Bardzo serdecznie. Zobaczymy. No, przepiękne naprawdę. I teraz użyję opcji Nest, zagnieżdżenia. O. I teraz mamy drugą sekwencję. Nazwiemy to Kanciu. I patrzcie, co się dzieje. Teraz mamy jedną sekwencję w drugiej sekwencji. Bardzo serdecznie. Zobaczcie. Czary naprawdę. Jak ktoś zna się trochę na programowaniu, to może to odnieść sobie do programowania, <laughs> że się zagnieżdża jedną rzecz w drugim. Zdaje się w programowaniu obiektowym, tak? Dobrze. Przepraszam za dużą dozę chaosu, ale mam nadzieję, że nadążacie. Ja tak naprawdę nie mówię dużo. Dzisiaj nie powiedziałem prawie nic w tym tutorialu, a mimo to gadam i gadam, więc pozostaje mi mieć nadzieję, że wynieśliście coś z tego i że ten groźny program Adobe Premiere z każdym kolejnym odcinkiem będzie wam się wydawać troszkę mniej groźny.
Ponieważ tego softu naprawdę nie należy się bać. Tak długo jak jesteśmy w stanie regularnie save'ować, zapisywać stan projektu, bo jak nie, to dupa zbita. Na razie.